Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Skorpiona. Cieszę się, że mogę dzisiaj dla Was nagrać horoskop na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś był, była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapił, nie przegapiła horoskopu na następny miesiąc. Moi drodzy, pamiętajcie, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Jak będzie wyglądał nasz dzisiejszy horoskop, drogie Skorpiony? Tarotem sprawdzimy sobie, co może Was czekać w takich sferach życia jak praca, finanse, uczucia i zdrowie. A na koniec filmu wyciągniemy przesłanie anielskie i zobaczymy, co anioły chcą przekazać na czerwiec Skorpionom. Także oglądajcie film do samego końca. Dobrze, Skorpiony, patrzymy. Skorpiony i czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Cóż w pracy, w finansach, w uczuciach i w zdrowiu. Dla naszych skorpionów. Skorpion. Zobaczmy. <clears throat> No, moje drogie skorpiony, pierwsza informacja, która mi się tutaj dla Was pokazuje na czerwiec, jest taka, że będziecie mieli szansę rozpocząć jakąś nową pracę lub zdobyć jakieś nowe, czy też dodatkowe źródło dochodu, które pozwoli Wam na odkładanie jakichś pieniędzy oraz właśnie nagromadzenie pieniędzy. I w takiej sferze zawodowo-finansowej na pewno otwierają się w czerwcu przed Wami takie fajne, pozytywne i dobre nowe drogi oraz nowe możliwości. Ale zobaczmy poszczególne sfery życia. Cóż czeka Skorpiony właśnie dodatkowo jeszcze w tej pracy i w finansach? Cóż czeka Skorpiony w uczuciach, w miłości i co czeka Skorpiony w zdrowiu? Zobaczmy. Praca i finanse. Popatrzmy. Moi drodzy, jeżeli chodzi o pracę i o finanse, to rozdzielmy to sobie na osoby szukające pracy oraz pracujące. Jeżeli jesteś osobą szukającą pracy, to jak najbardziej mam pokazane, że będziesz miał, będziesz miała dużą szansę na to, aby znaleźć nową pracę.
Co pomoże Ci w znalezieniu tej nowej pracy? W znalezieniu tej nowej pracy pomoże Ci Twoja intuicja, czyli Twój wewnętrzny głos. Warto, abyście w tym miesiącu słuchali się swojej intuicji, gdyż ona Wam bardzo pomoże. Do tego stopnia, że poprzez Wasze takie wewnętrzne odczucia, że ja chcę robić to, ja chcę pracować w tym miejscu, wykonywać taką pracę, będziecie energetycznie mogli przyciągnąć do siebie właśnie taką pracę, którą chcecie wykonywać. Także jak najbardziej jest szansa na znalezienie pracy, moi drodzy, tylko musicie wsłuchać się w swój wewnętrzny głos. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o osoby pracujące, to ja mam tutaj pokazane, że w waszej pracy w czerwcu mogą powychodzić na jaw jakieś tajemnice. Coś, co do tej pory było niejasne, czy też zakryte, może w czerwcu wyjść na jaw i poprzez co mogą tutaj być jakieś mniejsze lub większe zamieszania. Także proszę, abyście na to uważali w pracy osoby pracujące. Może też być tak, że ta intuicja właśnie również Wam się przyda, gdyż będziecie mieli wyostrzoną w czerwcu intuicję, jeżeli będziecie mieli jakieś decyzje odnośnie pracy do podjęcia, to nie słuchajcie ludzi, doradztwa innych osób, tylko słuchajcie się swojej intuicji, swojego wewnętrznego głosu, gdyż ona będzie mogła w czerwcu doprowadzić Was do sukcesu. Jeżeli chodzi o finanse, moje drogie skorpiony, to ja mam tutaj pokazane, że sytuacja powinna być dość stabilna, jeżeli chodzi o finanse. Co niektórzy z Was mogą chcieć inwestować pieniądze w wiedzę, na przykład zdawać jakieś egzaminy, które są płatne, albo zapisywać się na nowe kursy czy szkolenia. Zobaczmy, drogie skorpiony, cóż w miłości. Miłość sobie rozdzielimy na osoby, na singli, osoby samotne oraz na osoby w związkach. Jeżeli jesteś singlem i singielką i zastanawiasz się, czy masz szansę w tym miesiącu znaleźć miłość, poznać nową osobę, z którą mogłabyś, mógłbyś stworzyć nową relację, to ja mam pokazane, że jeszcze nie. Jesteś osobą zmęczoną, prawdopodobnie po przejściach, prawdopodobnie po jakichś nieciekawych znajomościach, jeżeli chodzi o uczucie i o miłość. I jesteś już troszkę zmęczona, jesteś już troszkę zmęczony. I z jednej strony chcesz poznać kogoś nowego, chciałabyś, chciałbyś mieć kogoś przy sobie, a z drugiej strony zdajesz sobie sprawę, że już tyle przeszłaś, czy tyle przeszedłeś w tej sferze emocjonalnej, że czasami masz już dość i może nawet wolisz pobyć chwilę samemu, czy chwilę samej.
Ech, co niektórzy z Was będą, rozpa- będą ciągle rozdrapywali stare rany z przeszłości, będziecie myśleli o partnerach z przeszłości i to też będzie Was blokowało przed poznaniem kogoś nowego, przed poznaniem właśnie nowej osoby. Także single, ja jeszcze nie widzę, abyście w tym miesiącu poznali kogoś nowego. Musicie popracować nad sobą, jeżeli chodzi o sferę emocjonalną i zdecydować się, czy wy rzeczywiście w stu procentach chcecie być w związku i poznać kogoś nowego. Jeżeli chodzi o osoby w związkach, no to nadal będziecie w tych związkach. Ja mam pokazane, że mogą być w czerwcu troszkę gorsze chwile, jakieś mniejsze lub większe kłótnie. Niemniej jednak myślę, że pogodzicie się po każdej z nich i nie będą one zagrażały waszym związkom pod tym względem, że miałyby się porozpadać. Nie. Ja widzę, że w waszych związkach w czerwcach najlepiej nie będzie, gdyż tutaj co niektóre znajomości, te relacje partnerskie są takie już poobijane, wymęczone, wytyrane i mam wrażenie, że i wy jesteście zmęczeni, i wasz partner, partnerka też jest zmęczony. Także myślę, że warto wprowadzić w czerwcu do waszego życia coś nowego, jakiś powiew świeżości, aby troszkę poruszyć ym, energię i cieszyć się miłością wraz z wiosną, która jest za oknem. Zobaczmy, moi drodzy, cóż w zdrowiu. A skorpiony w zdrowiu powinny zwrócić uwagę na podwójne narządy w swoich organizmach. I tutaj szczególnie kobiety powinny zwrócić uwagę na sprawy kobiece, takie jak na przykład jajniki, jajowody, piersi i wszelkiego rodzaju podwójne narządy w naszym organizmie. Są one do przebadania. Warto też, abyście pili więcej wody oraz się, moi drodzy, po prostu odpowiednio nawadniali. A zobaczmy, jakie jest tutaj przesłanie anielskie dla naszych skorpionów. Skorpion i czerwiec. Co powinien wiedzieć zodiakalny skorpion na czerwiec? Jaka jest rada dla zodiakalnych skorpionów? Aby były one szczęśliwe i zadowolone. Popatrzmy, drogie skorpiony. Cóż tutaj dla was? Zobaczmy. Skorpion i czerwiec. Pomocna osoba. Ktoś chce ci pomóc. Pomyśl, kto to może być i zainicjuj kontakt.
No, moje drogie skorpiony, anioły chcą wam przekazać to, że jest przy was jakaś osoba. Być może wy jej nie zauważacie, a ta osoba ma rzetelne zamiary w stosunku do was i chce wam pomóc, gdyż prawdopodobnie widzi to, że w waszym życiu teraz nie jest najlepiej, że macie jakieś problemy, czy to w swoim w związku, czy to w swojej pracy. I jest przy was osoba, która chce wam pomóc i powinniście się teraz zastanowić, kto to jest i wyciągnąć rękę do tej osoby, czy też nawet poprosić o tą, o tę pomoc, gdyż ta osoba rzeczywiście będzie chciała wam, moi drodzy, szczerze pomóc. Dobrze, moi drodzy, ślicznie wam dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się wam podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli ktoś z was potrzebuje porady indywidualnej, to ja serdecznie zapraszam do kontaktu. I moi drodzy, ja życzę wam udanego miesiąca i aby tylko to, co dobre, spełniło się z tego horoskopu. Pozdrawiam was serdecznie.